Tak jak mówiłem, nagrywam recenzję lunety, yy, ponieważ jest to sprzęt bardzo fajny. Yy, tutaj przychodzi ona w takim ładnym oto pudełku. Mamy tutaj sporty, w jakich można to uprawiać. Myślę, że najlepiej używa się tego w podróżach, ale tak czy siak chyba każdy się ze mną zgodzi, że luneta służy tylko do jednego, a mianowicie do oglądania przedmiotów, yy, miejsc z dalszych odległości, zwierząt. Przychodzi ona w takim oto ładnym opakowaniu. Mamy tutaj uchwyt na rzep, żeby się sama nie otworzyła. Jest uchwyt na pasek, że to jest fajne, że jak się idzie gdzieś w górach czy coś, żeby za każdym razem z plecaka nie wyciągać. Po otwarciu mamy tak, samą lunetę, która tak wygląda. Mamy tutaj regulację odległości, na jaką patrzymy, oraz regulację ostrości. Yy, oprócz tego w pudełku jest jeszcze taka fajna chusteczka, yy, zrobiona z takiego dość szorstkiego materiału. Yy, nie porysujecie nią soczewki, ale przez to, że jest z szorstkiego materiału, bardzo dobrze będzie zbierać kurz. Tak naprawdę jak gdzieś idziecie, to zabieracie tylko ze sobą ten pokrowiec, który zawiera lunetę i można tam sobie szmatkę wrzucić, przypinacie na pasek, idziecie. Jest jakieś fajne, nie wiem, zwierzę z daleka i chcecie po prostu je zobaczyć bliżej, a aparat w telefonie na przykład tak po prostu tego nie oddaje, nie pokazuje, więc wyciągacie lunetkę taką kompaktowa, jest, jest dość lekka, przez co można ją wszędzie zabrać, czy jak jedziecie gdzieś na rower. To jest bardzo fajna rzecz i bardzo przydatna, więc polecam każdemu.